Cześć, witam Was serdecznie, z tej strony Maciek. Zapraszam Was na taki spontaniczny, szybki obchód mojej garażerii. Jak tam się roślinki miewają, jak się rozwijają. Po lewej stronie mamy alokazję Gagenę, zwykłą zieloną. Gagena, inaczej alokazja Kalifornia. Z połączenia cech tej gageny i odory powstała dobrze Wam znana Kalidora. Tutaj mamy alokazję Regal Shields, zakupiona na eBayu, chociaż ostatnio były dostępne także w marketach. Już coraz częściej są dostępne alokazje, które niedawno były uważane za perełki. Także co, co mniej więcej dwa lata te poszukiwane przez nas alokazje i inne rośliny trafiają do obiegu marketowego. Także ci, co chcą poczekać, niech czekają, a można też szybciej właśnie, ale drożej zdobyć perełki, na które się poluje. Tutaj alokazja Lauterbachiana. Po kwitnieniu dopiero zaczyna wypuszczać większe liście. Tak samo u mnie w gruncie Kalidora zaczęła robić. <clears throat> Przepraszam. Najpierw puszczała mniejsze liście, bo kwitła, później kwiat, kwiatostany wyciąłem i zaczyna duże wypuszczać. Tutaj mamy alokazję Longilobę. Tutaj są od niej sadzoneczki z bulwek. Longiloba Lovi. Tutaj alokazja New Guinea Gold. Dalej Pink Dragon.
Alokazja, e, jak ona się, Max, Max, Max Hoffs, Maxowski, jakoś tak, inaczej zwana popularnie Frydek. Tutaj nowy nabytek po wizycie u Michała w Puszczy, Alokazja navicularis i Alokazja alba, tak samo od Michała. Malutka sadzoneczka, tutaj sadzoneczka e, Venti, Gagena Aurea Variegata, Alokazja Sarian. Myślałem, że moja już jest taka dosyć wyrośnięta, ale tego giganta jak u Michała zobaczyłem, to, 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 to moje to jest połowę z tego, co ma Michał. Alokazja Zebrina, zaczynająca od zera. Black Velvet. Tutaj las Stingrayów, a raczej Baby Rayów. Kochają mnie przędziorki. Niedawno dostały oprysk. Tutaj Macroorchiza Blackstem, Yucatan Princess, Amazonica, Macroorchiza Variegata, Bismarckia nobilis. To są rośliny chyba trzyletnie już takiej wielkości. Tutaj wysiałem sześćset nasion Itinerans Burmese Blue. Jak widać, wschody są dosyć dobre. Ile sztuk wyszło, nie, nie liczyłem. Tutaj Syngonium Panda. Tutaj Burmese Blue od Zbyszka.
Trachykarpusik. Zapomniałem jaki, jaki to jest trachykarpus. Kolokazja Jenningsi. Takie ma jakieś przebarwienia po oprysku na przędziorki. Eee, pielgrzym. Coś mi przerwało film. Jakaś aktualizacja. Malutka Waszyngtonia od znajomych z Lubina. Serdecznie pozdrawiam. Malutkie daktylowce. Wymagają już przesadzenia. I to grubo. I od Zbyszka tutaj jest ee, wanilia. Półeczka, sadzonki, sumatrany rojo. Tutaj w kubeczkach jeszcze powysiewane takie nasionka różnych bananów, tak po pięć dziesięć sztuk. Nic nie powychodziło. Sadzonki Alokazji Brisbanensis. Tutaj idzie mi to pnącze. Bardzo słabo coś idzie. Alokazja Borneo Giant. Bardzo przypomina na tym etapie Kalidorę. Ale jestem pewny, że to Borneo ze sprawdzonego źródła. Sprowadzona ze Stanów od Briana Williamsa. W sumie Brian nie wysyła bezpośrednio za granicę roślinek, ale przez mojego kolegę jakoś to poszło. Tutaj jeszcze nie poprzesadzane małe rojo, paproć, Dicksonia Antarctica, dziwidełko. Znowu coś mi przerwało nagrywanie, nie wiem co. Coś takie mówię, słabia dziwidełko. Być może dlatego, że w donicy. Szybko podłoże się tutaj przesusza przez, przez słońce. I tu od kolegi Bartka Plumeria. Eee, to będzie... Co to będzie? Też pielgrzan, chyba ten taki gruby, zapomniałem nazwy. Czy tam jest ten gruby? Już nie pamiętam. Palemka.
Ja wiedziałem, jak to się nazywa. Nie mam nigdzie napisane, ale oczywiście dziura w głowie. Bartek, jak oglądasz, to proszę zostaw komentarz. Tam sadzoneczki, trochę karpusów. Obrósł je fajnie meszek. Fajnie to wygląda z tej perspektywy. Jak takie palmy w trawniku. <laughs> Taka łąka. Małe gunerki. Po przesadzeniu niektóre padły. Jest jeszcze tutaj parę sztuk do przesadzenia. Tu areka chyba. Ta, jak ona się nazywała? Passiflora alata. Myślałem, że będzie mocniej rosła, szybciej. Tymczasem coś leniwie jej to idzie. Ale pomału się rozrasta. Już po przewodzie tutaj popuszczała wąsy. Myślałem, że pójdzie tu po belkach. Taki miałem zamiar. Yy, kolejna z paproci drzewiastych. No, przyczepiłem się. To jest inna ta odmiana. To chyba Jacek powinien wiedzieć i Zbyszek. Do nich to nie mam pamięci. Dobra. Przejdziemy do kanału. W kanale, jak to w wodzie, Typhonodorum lindleyanum i papirus nilowy z nasionka od Piotra. Tutaj jakaś samosiejka, chyba Kalidora. Tak mi się wydaje, że Kalidora się tutaj jakoś, jakaś bulwka się zawieruszyła, bo też do tego kanału wsypuję mm, ziemię zużytą ze starych donic. Także może się coś tu zawieruszyło. Yy, Dwarf Cavendish. Poprzecinałem mu ostro liście, także ma trzy, ponieważ tutaj już było za gęsto. Yy, obok gron, groną i storczyk.
Ten Grand, Grand Nine rośnie troszkę słabiej niż jego kolega obok, a pochodzą od jednej mamuśki. Ten to już naprawdę dał czadu, bo liście dotykają tam poliwęglanu. Pień ma metr osiemdziesiąt parę wysokości do, do tego momentu, gdzie wychodzi nowy liść, mniej więcej gdzieś dotąd. Jest gruby ponad sześćdziesiąt centymetrów średnicy, znaczy średnicy mówię, obwodu. No może na wiosnę zakwitnie. Oby nie na zimę. Ale zobaczymy, jak to będzie. Od Krzysztofa A E A E, też posadzony do gruntu w kanale. Co odchorowuje, bo w donicy już miał dużo korzeni. Ładnie zaczynał wypuszczać listki. Po posadzeniu zaczął, no przyhamował, po prostu przyhamował i musi swoje odchorować. Ale żyje, trzyma się dobrze. Tutaj odrost Grand Nine'a i Sumatrana Zebrina Royo. To są jej odrosty tegoroczne. Odrostów jest trzy, było cztery. Czwarty rośnie w gruncie, tam gdzie był basen. A sama mamuśka Royo, już liście się łamią od, o dach. Tego też będzie trzeba przyginać, bo rozrosły się niesamowicie. Ci, co się nie znają, pewnie stwierdzą, że się powyciągał od braku słońca. A proszę Was, wejdźcie na przykład w Google, wpiszcie nazwę tego banana i spójrzcie sami, jaki on ma pokrój. Jest bardzo wąski i wysoki. I kępa takich bananów powinna być bardzo, bardzo dekoracyjna.
Zobaczymy, co, co będzie, bo chyba w przyszłym roku postaram się posadzić go w gruncie, bo jest naprawdę fajny i zobaczyłem, że odrost od, od niej zaczął się dosyć fajnie zbierać. Nie urósł dużo, bo długo zajęło mu ukorzenianie się, bo wiadomo, po odcięciu odrostu on musi jakiś tam czas sobie odchorować, żeby się ukorzenić, ale teraz idzie fajnie. No i dalej tam pomidory. Po pomidorach już nie ma. Gdzieniegdzie jeszcze tylko pojedyncze sztuki. I tutaj jeszcze sadzoneczki gunery. Już dosyć fajnie podrosły. Już kolejny raz będzie trzeba przesadzać. Także na wiosnę powinny być. I Amorphophallus titanum. Dwie sztuki. I znowu Brisbanensis. A co tu jeszcze mam? Beniaminek, variegata, pieprz brazylijski od bocianka. Trochę ten się wydłużył. No i e, filodendron czerwieniejący. To by było na tyle. I pozdrawiam Was. Trzymajcie się, cześć.